Flying Fishunter w opcji ze skrzydłami. Wygląda to tak. Boczne skrzydła dużo bardziej nadają dużo agresywniejszą pracę, dużo mocniejsza fala hydroakustyczna. Naprawdę robią robotę. I do wody rybka.
O tak. Dobra. <laughs> Ale strzała.
Flying Fishunter, nowość na sezon 2016. Jest to pomysł jednego z niemieckich dziennikarzy, Rolfa Shwarzera. Generalnie bazą jest nasz klasyczny Fishunter. Rewelacyjna guma, jak na pewno wiele osób już zdążyło się o tym przekonać. Natomiast to, co ciekawego postanowiliśmy za namową pana Shwarzera zrobić, to otwór w Fish Hunterze. Pierwsza bazowa guma pracuje normalnie, standardowo jak Fishunter, więc mamy Fish Huntera. Do tego pełna gama kolorystyczna twisterów podwójnych, które robią tutaj za przysłowiowe skrzydła. Mamy cztery rodzaje skrzydeł, do tego dwa rodzaje korpusów. Możemy sobie manewrować w dowolny sposób rozmiarami. Gumę zbroimy w ten sposób. Możemy tutaj stosować standardową główkę jigową oczywiście. Guma mniej więcej wygląda tak. No tu jest akurat bardzo duży rozmiar skrzydeł do tego mniejszego korpusu gumy. Przede wszystkim klasyczna praca Fish Huntera w połączeniu ze skrzydłami daje nam tutaj możliwość penetrowania różnych przestrzeni wody, ponieważ skrzydła nieco wynoszą gumę, więc na tego typu płytkich łowiskach, jak jesteśmy dzisiaj, bardzo fajnie się to sprawdza. Natomiast również w standardowym opadzie guma bardzo agresywnie pracuje. Ostatnią opcją, w jakiej możemy stosować naszego Flying Fish Huntera, to jest po prostu stosowanie jako klasyczny twister. Raz po rozcięciu, wiadomo, zdarzają się sytuacje, że stracimy ogonek w bazowym Fish Hunterze, wtedy po rozcięciu możemy stosować samego twistera, jak również stosować podwójnego twistera uzbrojonego na przykład w hak offsetowy czy przy łowieniu metodą dropshot.